Dzień dobry, witam wszystkich po weekendzie. Godzina 12:01, zaczynamy nasz live analityczny. Dajcie znać, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać. Zaczynamy od euro-jena. Była prośba na naszym czacie, na naszym kanale Fiboteamowym, na Telegramie, żebyśmy od tego sobie zaczęli. Także możemy zacząć od walut, potem indeksy, surowce, no i na zakończenie oczywiście Bitcoin. Zaczynamy od EIK. Tutaj dołek był do wyznaczenia na 61. Najpierw muszę od tego zacząć, bo to jest jakby kontynuacja naszych rozważań z tygodnia poprzedniego. 61,8 wypełniło się. Piękny poziom, 61 zadziałało, wiadomo, mały firnek się odbija. Pytanie, co dalej, jak wysoko wyjdziemy? I tutaj chcę Wam pokazać pewnego rodzaju podobieństwo, jeżeli chodzi o sposób wyznaczania punktów zwrotnych, bo tutaj ta strzałka zielona, no to oczywiście chcieliśmy wyznaczyć dołek, natomiast w tym momencie staramy się wyznaczyć szczyt, czyli już jakby troszeczkę inne zagranie. Mierzymy od szczytu do dołka, proszę zobaczyć, gdzie jest 61,8 i właśnie ten poziom w tym momencie dla mnie jest bardzo ważnym oporem. 124,89, 61,8 ostatniej fali, czyli pomiar ostatniej fali POW, tak zwany, myślę, że każdy to doskonale rozumie. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o lokalny opór, tutaj się zbliżamy do ZZB. No, te dołki muszę pokazać, bo ta reakcja może nastąpić. Ona może być w tego typu właśnie momencie, że mamy chwilowe odreagowanie tutaj na tym poziomie troszkę niżej, bo się spodziewam jakiegoś tam delikatnego, słowo klucz, delikatnego, ja akcentuję akurat na to, bo to jest bardzo ważne, że to odbicie może być chwilowe, ono może być jedynie szybkie, takie małe.
Rynek gdzieś tam potem zawija, próbuje wyrzucić gdzieś tam na stopach, czy tam 61,8, 61,8, zaksięgować 124,91. No i te poziomy w tym momencie się uaktywniają. To jest mój scenariusz na euro-jena na dzisiaj, na jutro. Interwał dosyć wysoki, bo H1, H4 nawet tutaj sobie analizujemy, więc to jest jeden z takich motywów na pierwszą część tego tygodnia. W tym momencie, patrząc na otoczenie, pamiętajcie, zawsze ocena otoczenia jest bardzo ważna, widzimy, że miejsca na wzrosty mamy. Tej aktywacji podaży jeszcze nie ma, prawda? Bo po pierwsze, ona może nastąpić, ale wyżej, prawda? Na wysokości tych czerwonych poziomów, a po drugie, w tym momencie jest według mnie za wcześnie na jakiekolwiek wejście na shorta, tak? No bo tutaj nie ma po prostu żadnej przesłanki. Także to są, słuchajcie, moje scenariusze na euro-jena. Zobaczmy, co się dzieje na euro-dolarze. Na euro-dolarze również miejsca na wzrosty według mnie troszkę mamy. Tutaj nie za dużo, bo oczywiście do wypełnienia układ harmoniczny, układ Gartleya, klasyka. Jeżeli chodzi o układy harmoniczne, 7, 8, 6, no i to są te poziomy, które w tym momencie, już wam pokazuję, są dla mnie kluczowe. Są dla mnie kluczowe 1, 18, 13. To jest ten poziom według mnie na pewno do obserwacji. To jest po pierwsze, no bo wiadomo, jest 7, 8, 6, jest punkt D układu harmonicznego, natomiast jeżeli sobie dodamy potwierdzenie, czy to pivota, czy zewnętrzne mierzenie fali BC, które w tym momencie wykonuję, no to widzimy, że w tym miejscu występuje jeszcze coś bardzo precyzyjnego i bardzo ciekawy dodatek, tak? Mowa oczywiście o 161. Ten współczynnik już jest widoczny. Zobaczcie, zewnętrzne mierzenie i mierzenie od X do A pokazuje nam klaster FIBO, czyli dwa poziomy praktycznie idealnie się na siebie nałożyły, co dodatkowo oczywiście daną strukturę czy dany scenariusz nam wzmacnia. I to jest ten poziom 1,1815, 1,1817. Na eurodolarze również na to czekam, biorąc pod uwagę korelację dodatnią z euro-jenem, czyli z parą, którą omawiałem przed chwilą. I tam mamy miejsca na wzrosty i na eurodolarze również, czyli według mnie to euro jeszcze troszkę miejsca na wzrosty ma. GBP USD. Na GBP USD tutaj tego układu absolutnie nie czuję. O nim mówiliśmy w zeszłym tygodniu, go w tym już kasuję, dlatego że przestaje obowiązywać. Wydaje mi się, że wyjdziemy górą, ale to jest taka troszeczkę po pierwsze moja intuicja, a po drugie ocena otoczenia, bo tutaj tej podaży nic nam generalnie nie pokazuje, żeby nagle rynek miał się urwać, tak? Wykres miał się urwać, zaczął mocno jakoś spadać, pikować w dół. No tego nie widzimy. Widzimy, że tutaj te wolumeny, ocena otoczenia jest pozytywna, jest popytowa przede wszystkim. No zresztą to doskonale widać, także myślę, że tutaj zaksięgujemy jakieś poziomy wewnętrzne FIBO, no od 50 zaczynając, może kończąc nawet na 61,8. Zobaczymy. Na razie 50 przed nami. Ja uważam, że ten poziom jest jak najbardziej realny. No docelowo oczywiście wzrost na 61 troszkę wyżej, no ale ta 50 na funcie akurat też fajnie działa. 1,3076. To jest, moi drodzy, mój poziom również na dzisiaj, na jutro, także początek tygodnia. Tutaj uważam, że i na funcie, i na eurodolarze, i na eurojenie miejsca na wzrosty jeszcze mamy. Lecimy dalej. Kakao, bo tutaj mi się rzuciło w oczy, też były jakieś prośby. No na kakale będę chciał rozegrać coś dosyć szerokiego.
Dosyć szerokiego, znaczy ten układ harmoniczny, który widzicie. 4-godzinówka, to jest też, myślę, że setup na pierwszą część tego tygodnia, także zapowiada się, jak widzicie, dosyć dużo okazji, trzeba przypilnować po prostu. 2000, niecałe 2400, 2395, 2390. Dokładnie to jest ta strefa popytowa, ta strefa zielona, zewnętrzne mierzenie, punkt D układu harmonicznego, no i bardzo mocne wsparcie w tym miejscu wypada. Także widzimy, że jeszcze mamy miejsca na spadek, no bo chodzimy 2457, na te 2400 uważam, że dojdziemy. Także też sobie warto to obserwować. Złoto. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj nic szczególnego na dzisiaj raczej nie wyczaruję. Ja czekam u siebie na ponowny test. Test tego poziomu, bo pierwsze testy wziąłem w zeszłym tygodniu, jak wiecie, mówiłem o tym. Dokładnie to odbicie od mierzenia FS100. Ja czekam na ponowne wejście w strefę różową, w strefę podażową, czyli w okolice 1916, 1924, 1924, 1916. To jest dokładnie ta strefa. Szybciutki komentarz, czego ona wynika, bo to oczywiście nie jest jakieś tam moje widzimisię, że sobie tak narysowałem strefę podażową. Nie. Ona jest wyliczona, ona jest bardzo dokładna. Tutaj z pomocą oczywiście przychodzą wewnętrzne mierzenia FIBO, 61 ostatniej fali spadkowej, mierzenie FS100, czyli potencjalny one-to-one w tym miejscu, w tym obszarze FIBO według mnie się zakończy. Także też uważam, że ponowne wejście, troszkę miejsca na wzrosty na złocie mamy. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje, bardzo proszę pisać na czacie. Tutaj Grażyna napisała już pierwsza, ok, zapamięci, żebym nie zapomniał. Gaz ziemny, zobaczmy, co się dzieje na nadgazie. Mamy gaz ziemny, tak jak Piotrze piszesz, układy są do wyczekania. Dokładnie tak, dlatego zapowiada się kolejny fajny tydzień. Na gazie ziemnym, zobaczcie, to jest ten jeden z możliwych scenariuszy, który będę chciał, widzę, że nie jest jakiś bardzo precyzyjny, no niestety, ale już Wam mówię, co takiego tutaj autor ma na myśli. Już Wam pokażę. Coś szerokiego, ale dużego przekonania, słuchajcie, do tego nie mam. 1 do 1, no widzicie, a nie, no okej, jest okej, nie jest źle, słuchajcie, bo już się wystraszyłem, że tutaj się nie będzie nam nic nie nakładało, ale widzę, że ten klaster się faktycznie pojawił. Mamy pierwsze mierzenie, mamy XA, czyli dokładam tutaj kolejne, fala BC malutka, no i punkt D na 786, czyli formacja harmoniczna współczesna, prawda, układ Leonarda, czyli punkt B na 50, punkt D 786, no i to wzmocnienie, o którym mówiłem przed chwilą, czyli mierzenie FS100 dokładnie na tym poziomie. To jest mój setup na dzisiaj, 2,18, 2,18 to jest poziom, który pewnie też będę, na którym się będę również ustawiał. Ważna rzecz, słuchajcie, dzisiaj startuje live trading ze mną, live trading, który będzie robiony w każdy poniedziałek. W każdy poniedziałek po południu, wieczorem, godzinę jeszcze sobie dzisiaj ustalimy. Dzisiaj pierwsze spotkanie o godzinie 16. Spotkania są zamknięte, one nie będą publiczne, dlatego że to jest projekt edukacyjny.
Także jeżeli ktoś jeszcze chciałby uczestniczyć, a się do mnie nie zgłosił lub nie otrzymał zaproszenia do naszej grupy na Telegramie, do dzisiejszego spotkania, czyli linka i hasła na godzinę 16, proszę do mnie na maila napisać, czy na Facebooku, czy też na Telegramie, proszę mnie oznaczyć. Dzisiaj zaczynamy pierwszy projekt już w poniedziałek o 16. Startujemy live trading, portfel sześciocyfrowy, tam od 100 tysięcy startuje, konto rzeczywiste oczywiście, także będziecie mogli obserwować, kopiować, uczyć się, no generalnie wszystko Wam pokażę, cały warsztat pracy, no i wynik każdy oceni jaki jest, tak? Czy to się broni, czy się nie broni, czy Fibo działa, czy Fibo nie działa. Także dzisiaj, słuchajcie, dosłownie no niecałe 4 godziny startujemy z pierwszym projektem. Lećmy dalej. Na złocie mówiliśmy, o złocie mówiliśmy. Zobaczmy, co tam się dzieje na PLN-ach. Co się dzieje na PLN-ach? Tutaj 61 do przetestowania ponownie. No i mam, słuchajcie, pewnego rodzaju propozycję odnośnie, znaczy propozycję, układ, tak, bo to dziwnie mogło zabrzmieć, układ harmoniczny do zagrania. Zobaczcie, mamy BC na 61 i mamy punkt D. To jest, słuchajcie, ta moja propozycja, ten mój pomysł na dolarze do złotego. Punkt D786, zobaczcie, 3,77. Wydaje mi się, że tutaj rynek dojdzie, bo to odbicie, o którym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, od 61, chwilowe. Ja też akcentowałem dosyć mocno. Mówię, uważajcie, tutaj te wolumeny są cały czas podażowe. Proszę zobaczyć ocenę otoczenia, cały czas przewaga podaży. Także uważam, że fala CD spadkowa ma jeszcze naprawdę sens. Ona się zrealizuje i tutaj 3,77 na dolarze wypełni cały układ. Także to jest na pewno do wyczekania. Ja, jak wiecie, układy rozgrywam od ponad 10 lat, także takiego układu no, nie mógłbym przejść obojętnie, widząc, że się coś takiego rysuje. Na dolarze te układy też pięknie działają, zresztą na wszystkim fajnie działają waluty, indeksy, bitcoin. Także to jest właśnie jeden z tych scenariuszy, na który też czekam na dolarze do złotego. Euro PLN, tu sytuacja troszeczkę inna, nie ma aż tak głębokiego zejścia, w sensie nie jest ten układ harmoniczny widoczny, bo on się jeszcze nie tworzy, prawda? Czyli nie ma jakby tego podobieństwa, które często występuje pomiędzy dolarem złotym a euro złotym. No na euro złotym w tym momencie jeszcze tego układu nie ma, także wstrzymujemy się. Ja tutaj potrzebuję troszeczkę czasu, żeby zobaczyć, jak te fale reagują, czy na poziomach FIBO, czy nie. Jedyne co mam, no to oczywiście 61. To jest to wsparcie, zaznaczyłem je 4,45, 4,46, niecałe. No i zobaczmy, co tam się stanie, bo jeżeli układ zacząłby się wypełniać, czy ta pierwsza część formacji, no to ta reakcja na 61, ona powinna nastąpić. No ale w tym momencie, wiecie, nie będę tego prognozował, bo rynek jeszcze do 61 nie doszedł, więc nie będę po prostu tutaj zaklinał rzeczywistości. Albo coś jest, albo tego nie ma. W tym momencie jeszcze tego nie ma. GBP PLN. No, na funcie, moi drodzy, będzie chyba małe co nieco na ten tydzień. Ja liczę Ja liczę na ponowny test, aczkolwiek nie będzie to takie, myślę, że szybkie i łatwe, bo w tym momencie funt na funt do dolara, GBP USD, miejsca na wzrosty mamy, tak? Natomiast PLN-y jeszcze mogą spadać. Tu mamy funta w relacji właśnie do PLN-a, więc sytuacja, wiecie, jest taka pół na pół. Z kolei tutaj to, co widzimy na chwilę obecną na H1, to jest typowa korekta prosta 1 do 1. Zaznaczam za pomocą tych linii typowa trójka, tak? Jeżeli widzimy układy trójfalowe, to jest to najczęściej korekta. W tym momencie mamy korektę i ona się kończy. Także tutaj jest to takie, bym powiedział, bardzo no, niepewne do obserwacji. Absolutnie tutaj nie ma żadnego setupu, jedynie oceniam to, co jest. Więc tak jak mówię, funta będę obserwował, ale chciałbym go kupić niżej, około 4,90, 4,89, czyli tutaj w rejonach tej strefy zielonej popytowej. Lecimy dalej. Indeksy, tak jest. Może od S&P, bo tutaj o wiele ciekawiej to wygląda. Tutaj pokazywałem sentencję z zeszłego tygodnia, sentencję, sentyment bardziej spadkowy, bo jednak tak się układał, że w kontekście to ostatnie szczyty robił coraz to na niższym poziomie. Natomiast w tym momencie, co powinno nas zainteresować, to na pewno ta linia pomarańczowa, linia przerywana 3297. To jest to wsparcie, które w tym momencie jest bardzo ważne, bym powiedział, że jest kluczowe na S&P. Co to znaczy? Tutaj ta formacja na pewno przypomina Wam głowę z ramionami odwróconą. Zaznaczyłem za pomocą zielonych strzałek. Mamy lewe ramię, mamy głowę i mamy prawe ramię. Prawe ramię na wysokości ramienia lewego, czyli tutaj jakby ta symetria i ten warunek dla mnie konieczny jest, prawda? Więc tutaj rozpatrujemy to w kontekście wzrostów. Jeżeli ten poziom 3300, bo to jest niecałe 3300 punktów, jeżeli on zostanie wybity dołem i zostanie złamany, rynek leci na kolejne dołki. To jest, słuchajcie, taka bardzo ważna zasada, jeżeli chodzi o ten układ techniczny. To znaczy, że ten dołek jest zagrożony, bo może być wybicie poniżej 3200, poniżej tego poziomu. Także tutaj ten poziom 3300, po pierwsze technicznie ważne wsparcie, a po drugie bardzo ważna informacja, która nam da jakby taką odpowiedź, co się stanie w momencie, jeżeli rynek by ten poziom spróbował wybić dołem, prawda? Wtedy miejsce na spadki jeszcze jest. Chciałbym, żebyście sobie to zapamiętali, bo te sekwencje bardzo często się ze sobą łączą po prostu, czyli trzeba wiedzieć, co z czego wynika. Lecimy dalej. DAX. No, na DAXie tutaj układ harmoniczny bardzo szeroki, praktycznie na cały ekran. Zobaczmy, co tam się dzieje na sentymencie. Podaży nie widać, także ten układ harmoniczny w tym momencie może ktoś powiedzieć, że to jest takie moje myślenie życzeniowe. Można tak uznać. Znaczy myślenie życzeniowe. Bym powiedział jeden z możliwych scenariuszy, bo jeżeli tutaj ta fala CD by się zaczęła wypełniać, układ harmoniczny na wzrosty po spadkach, prawda? Miałby tutaj sens, ale w tym momencie ta fala CD musiałaby się zacząć wypełniać 12 450, no i to jest ten poziom bardzo, bardzo ważny. W tym momencie tutaj za dużo nic nie widzę na H1, zobaczmy na 4-godzinówce może.
Ale też popyt jest. Proszę zobaczyć, no ewidentnie przewaga popytu. Także tutaj też nie będę mówił o spadkach, bo po prostu nic się nie zapowiada. To jest jeden ze scenariuszy. Jeżeli ten popyt się utrzyma, ja się bardzo ucieszę, bo na S&P, jeszcze wrócę szybciutko do tego, ten popyt on tutaj by nam się bardzo, bardzo przydał, chociaż widzę, że jest, ale ten układ harmoniczny wtedy się zacznie wypełniać szybciej, prawda, na większej dynamice. No o to chodzi. Nie wiem jak u Was, no ja jedną pozycję mam, gdzieś ten układzik rozgrywam, także jeżeli by te wzrosty były, bardzo bym się ucieszył, co najmniej do 61,8, 3439. No według mnie tyle jest do wyjęcia, całkiem sporo. Jeżeli chodzi o WIG20, tutaj nam się na 4-godzinówce rysuje małe co nieco. Muszę Wam to pokazać, bo technicznie po prostu jest to ważne, myślę, że rynek to zarespektuje. 1 do 1, ale na spadki, tak? 1 do 1, czyli korekta prosta. Proszę zobaczyć, jak precyzyjnie wypada z tym układem ZZB. Co sprawdzamy? Sprawdzamy mierzenie FS100, czyli symetrię ramion. Sprawdzamy poziom 1762. Sprawdzamy, czy jest techniczny, czy nie. No jest, bo ta linia była wyznaczona jeszcze w zeszłym tygodniu. Piękne potwierdzenie, tym samym bardzo ważny opór techniczny na wysokości tego poziomu. Także tutaj sytuacja podobna. Troszkę miejsca na wzrosty na WIG-20 mamy, natomiast ta geometria myślę, że będzie bardzo, bardzo kluczowa. Także proszę o tym pamiętać. Słucham Waszych propozycji. Co potrzebujecie, moi drodzy? Piszcie, jakie tam macie życzenia. Ja zapraszam Was na jutrzejszy webinar, bardzo ważny. Strategia Fibot. No w końcu ujrzy światło dzienne. Pierwsze spotkanie we wtorek o 18:00. W ten wtorek, czyli już jutro. Bardzo istotne rzeczy Wam powiem. Porozmawiamy sobie o strategii europejskiej, amerykańskiej. Pokażę Wam, co przygotowaliśmy dla Was, bo będzie gotowy wskaźnik, taki autorski, gdzie połączyliśmy, dobrze słyszycie, połączyliśmy Fibonacciego z pivotami. I wyszły nam pivoty Fibonacciego, czy w skrócie po prostu Fibot. Także no, świetne narzędzie zautomatyzowane, jeżeli ktoś będzie chciał to otrzymać, to na jutrzejsze spotkanie zapraszam, bo tylko uczestnicy będą mogli wziąć w tym udział. Także godzina 18:00 i jeszcze raz wysyłam zaproszenie, obowiązkowy webinar edukacyjny w dniu jutrzejszym wieczorkiem, także serdecznie zapraszam. Lecimy dalej, Nasdaq oczywiście, że tak, na Nasdaqu tutaj mamy 50. Mamy póki co bardzo duży popyt, widać na D1, na 4-godzinówce również. Chociaż ta podaż się pojawia, no ale tutaj nie jest to takie czytelne może jak na S&P. Do czego się przymierzam, bo tutaj musimy konkrety, tak, bazować na faktach, na liczbach. Jeżeli chodzi o taki scenariusz, uważam, że bardzo prawdopodobny, to jest wypełnienie tego układu harmonicznego. Czyli ta fala BC, ona bardzo często w takich strukturach jest lokalna, jest malutka, zresztą widzimy, że jest taka. No i tej fali CD wzrostowej brakuje na 12 068, 12 068, 12 070, prawda? Tutaj ta strefa podażowa się znajduje. No i punkt D układu harmonicznego, także technicznie bardzo ważny, bardzo ważny poziom.
Jeżeli ktoś chce się zgłosić na live, tak jak Paweł napisał, bardzo proszę do mnie napisać na tego maila. Już Wam pokażę, już Wam powiem, na jakiego maila najlepiej. Dokładnie na tego. kontakt@harmonicforex.pl. Dzisiaj zaczynamy live trading, portfel sześciocyfrowy, dosyć duży. A jeżeli ktoś chce się zgłosić i oglądać, podpytywać, patrzeć, jak to się wszystko będzie działo, no to jest taka możliwość. Te spotkania będą się odbywały w poniedziałki po południu wieczorem. Także kontakt harmonicforex.pl, jeżeli ktoś chce się zgłosić jeszcze do tych naszych spotkań. Lecimy dalej. Silver, no pewnie, że tak. Na silver miejsca na wzrosty według mnie mamy, podobnie jak na złocie. Tutaj ta korelacja dodatnia, tak sobie spojrzałem tylko na złoto, bo żeby się upewnić, że miejsca na wzrosty mamy. Mamy, bo tam zaatakujemy prawdopodobnie te poziomy wynikające z FIBO. Jeżeli chodzi o srebro, tutaj miejsca na wzrosty też mamy. O, Mastermind wpadł, miło, że jesteś, również pozdrowionka. A jeżeli chodzi o silver, to jest dla mnie ta strefa. Także tutaj surowce uważam, że 2-3 dni, 2-3 sesje, początek tygodnia. Jeszcze góra, jeszcze góra, bo wzrosty mamy, jeżeli chodzi o cenę otoczenia. No nic złego się nie dzieje. Ten popyt jakby cały czas, no gdzieś tutaj ta podaż, może inaczej powiem, tak? Podaż jest według mnie jeszcze niegroźna. Z tego raczej nic wielkiego się nie wydarzy w kontekście spadków, tak? Mówię jakiejś tam paniki czy pikowania w dół. Miejsca na wzrosty mamy 26,02, 25,95, no tutaj oczywiście 61 FIBO, mierzenie FS100, 1 do 1, czy troszeczkę Elliota, trochę FIBO. Natomiast technicznie ta strefa podażowa, a więc nie kolor zielony, tylko bardziej taki podażowy, czerwony, to są te pomysły, to są te pomysły, okolice 26. No i Bitcoin na zakończenie. No z tym Bitcoinem ciężka sprawa, ale tak jak mówiłem, no niestety, stety albo niestety miałem rację, że ta konsolka w okolicach 10 tysięcy będzie się utrzymywała, myślę, że tak do października, do listopada. No październik już mamy, bardziej do listopada, no w sensie takiej późnej jesieni. Myślę, że te 10 tysięcy cały czas będzie testowane, wybijane raz z jednej, raz z drugiej. Tak będziemy bujać te kilkaset dolarów albo góra, albo dół. No chodzimy 10 600. W tym momencie ja nie mam setupu do zagrania ani w jedną, ani w drugą stronę, bo to, co się tutaj dzieje, to jest formacja, która mnie absolutnie nie interesuje, czy jakiś tam trójkąt, który no pewnie zostanie wybity, tylko pytanie, w którą stronę, prawda? No tak to już jest z tymi układami z klasycznej analizy technicznej. Po pierwsze niedokładne, po drugie mało skuteczne, po trzecie, no niestety, ale znaczy, <laughs> no nie o to chodzi w tradingu, tak? Że sobie narysujemy formację i czekamy na jakieś wybicie. Ocena otoczenia, scenariusze, gotowe setupy do rozegrania. To jest bardzo ważne, tak? A potencjalne takie formacje kreślone bez sensu, czy w jakiś tam przypadkowy sposób, no raczej nie działają, także proszę o tym też pamiętać.
Dobra, chyba tyle na dzisiaj. Czy jeszcze coś potrzebujemy? Mastermind napisał shorty. No, do jakiego poziomu? Do jakiego poziomu widzisz krótkie pozycje? Ja mam tutaj jeszcze od tego dołka rozpisane FIBO, czy rozpisane i przygotowane do ataku, znaczy w sensie takim, że bardzo bym chciał sobie tutaj jeszcze dokupić, zakumulować już to, co mam, no ale na poziomach niżej, niecałe 7000, 7200, 7300 zaczynam już uderzać, nawet te zlecenia oczekujące mam, no ale widzimy, że to jest dużo, bo to jest 3000 dolarów, jeżeli chodzi o kurs obecny, więc miejsca mamy, no i pytanie, czy taki szeroki ruch by się mógł wykonać. Wiadomo, wszystko się może wykonać, zwłaszcza na rynku kryptowalut, także 61, proszę o tym pamiętać, to jest mierzenie D1 tygodniowe, także dosyć szerokie. Ropa wti, no zobaczmy, co się takiego dzieje na wti. Co się takiego dzieje na wti? A ciekawa sprawa, patrzcie, chyba pominąłem. A tu się wypełnia układ harmoniczny, o którym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, ale numer, patrzcie, no niekiedy też mi się zdarzy coś tam przegapić, no ale wszystkiego nie upilnuję. Mamy układ harmoniczny, układ nietoperza oczywiście, układ Bata. Ja wiem, że te nazwy są niekiedy śmieszne i się niektórzy z nich podśmiewają, natomiast chodzi o to, że rynek łapie precyzję i wypełnia te struktury, tak? Jakkolwiek byśmy sobie nie nazwali, czy nietoperz, czy układ Gartleya, czy Leonarda, czy Motyla. Chodzi o to, że pewne poziomy i pewne proporcje na rynku wyliczone w taki sposób matematyczny, bo ciąg Fibo to jest matematyka, one mają być zachowane. Jak najbliżej ta reakcja ma nastąpić na wysokości określonych z góry współczynników, czyli nie ma przypadku, tak? Kreślę dany scenariusz, widzę jakby oczyma wyobraźni, spodziewając się już pewnej reakcji i ta reakcja ma nastąpić na tych poziomach. I to w bardzo dużym uproszczeniu, tak? Jeżeli chodzi o wiedzę, czy też o naukę związaną z układami harmonicznymi. 50 była bardzo ładnie zarespektowana, 886 też. Wypełniamy. No ja uważam, że tutaj miejsca na wzrosty mamy, aczkolwiek zacząłbym się bardzo mocno zastanawiać nad tym poziomem, bo mamy ZZB. Tutaj zawsze proszę pamiętać, że to jest tak zwany pierwszy target, pierwszy take profit, jeżeli chodzi o formacje harmoniczne, czyli wysokość punktu B wynikającą z identyfikacji układu, z całego mierzenia. No i to jest lokalny opór, jakby nie było 38,85, 38,88. Także wygląda to dosyć dobrze. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Godzina 16 dzisiaj, live. Serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze dołączyć na tego maila, proszę mi teraz pisać, no do 15 będę jeszcze zapisy tutaj kompletował, listę uczestników. O 16 już ruszamy, dzisiaj pierwsze spotkanie, lekko organizacyjne, ale już jakieś tam pierwsze pomysły, pierwsze trady pewnie będą. Także na pewno projekt bardzo ciekawy, praktyczny. Ja też wychodzę z założenia, że najlepsza nauka jest na żywym rynku, a tutaj nie będziemy absolutnie teoretyzować. Odpalamy wykres, platformę, jedziemy, tak? Także to już przed nami.
No i tyle na dzisiaj. Łapka w górę, kto jeszcze nie przebił wirtualnej piątki. Jutro oczywiście live o godzinie webinar edukacyjny o godzinie 18, live oczywiście o 12 w samo południe, codziennie od poniedziałku do piątku. Także dajcie suba, dajcie serduszko, dajcie lajka na fejsie czy też na YouTubie, w zależności od tego, gdzie oglądacie, codziennie nadaję na żywo. Miłego